Co by było, gdyby Jezus Chrystus żył w dzisiejszych czasach? Zostań do końca, bo zakończenie tej historii naprawdę cię zaskoczy. Jezus rodzi się nie 2000 lat temu, ale tutaj i teraz w roku 2025. Wyobraź sobie, że pewnego ranka budzisz się, scrollujesz Instagram, a tam wiralowa relacja. Młody facet w lnianej szacie na tle podwarszawskiej łąki opowiada o miłości, przebaczeniu i sensie życia. Jego konto rośnie w siłę. Hashtag Nowy Jezus trenduje, a TikTok zalewa fala memów z cytatami „Miłuj bliźniego swego jak siebie samego”, zremiksowanymi na trapowe bity. Tak, przyjaciele, pytamy dziś, co by było, gdyby Jezus Chrystus żył w naszych czasach? Wyobraźmy sobie, że Jezus pojawia się w XXI wieku. Nie w Betlejem, nie w czasach Cesarstwa Rzymskiego, tylko tu i teraz w świecie smartfonów, szybkich przekąsek i wiecznego pośpiechu. Czy nosiłby AirPods? Czy zamawiałby kawę na wynos przez aplikację? A może nauczałby przez podcasty, wrzucał vlogi o cudach na YouTube i odpowiadał na pytania w Q&A na Twitchu? Brzmi jak science fiction, ale hej, ty, to właśnie robimy. Na początek narodziny. Współczesny Jezus nie miałby szans na anonimowość. Każdy ruch monitorowany przez kamery miejskie, a szpital wrzucałby na Facebooka zdjęcia cudownego dziecka. Już od pierwszych chwil mógłby być influencerem. A wiecie, co jest jeszcze ciekawsze? Kiedy dorastałby, algorytm TikToka wyłapałby jego pierwsze słowa i wypromowałby na viral. Hasztagi cuda na Mazowszu i Modern Mesjasz stałyby się popularniejsze niż Hot Challenge. A gdyby Jezus zaczął nauczać? Zapomnijcie o kazaniach na górze. Teraz to byłaby transmisja live z Górki Szczęśliwickiej, z tłumami followersów, którzy zamiast kamieni mają smartfony i selfie sticky. Jego kazania rozchodziłyby się w sieci szybciej niż fake newsy. Może wrzucałby stories o przebaczaniu, a jego przypowieści zamieniłyby się w wiralowe filmiki na YouTube? Nauczałby prostym językiem, tak jak kiedyś, ale dzisiaj każde jego słowo byłoby analizowane przez boty i cytowane przez chatboty. A jeśli chodzi o cuda, tu zaczyna się prawdziwa zabawa. Przemienić wodę w wino? Proszę bardzo. Tylko czy by nie musiał opublikować tutorialu „Zrób to sam”, chodzić po wodzie? Oczywiście, ale hejterzy od razu wrzuciliby filmik do analizy. Czy Jezus używał niewidzialnych butów? Ekspert od efektów specjalnych wyjaśnia. Wskrzeszenie Łazarza? Wywołałoby burzę w komentarzach. Deepfake czy prawdziwy cud? A może telewizje śniadaniowe przeprowadziłyby wywiad z Łazarzem? Jak to jest wrócić z zaświatów i czy polecasz tę usługę? Jezus w dzisiejszych czasach byłby pod lupą mediów, a każda teoria spiskowa miałaby pole do popisu.
Czy to projekt rządowy, czy nowa wersja AI? Może Elon Musk zaprogramował nowego Mesjasza na blockchainie? A może to wiralowa kampania marketingowa nowej aplikacji do medytacji? Ludzie szukaliby sensacji. Teorie na Reddicie dosłownie eksplodowałyby. A Kościół? Trudno sobie wyobrazić, jak zareagowałby na nowego Jezusa, który wrzuca relacje na Insta i tweetuje o miłości. A co z uczniami? Pewnie mieliby własny kanał Discord, wspólne spotkania na Zoomie i playlistę na Spotify Chill z Jezusem. Zamiast łowić ryby, łowiliby followerów. Może Piotr byłby adminem największej grupy na Facebooku Team Jezus, pytania i odpowiedzi? Maria Magdalena nagrywałaby podcasty o empatii, a Judasz? Cóż, tu aż ciśnie się na usta. Judasz sprzedaje NFT z pocałunkiem zdrady. No dobrze, ale co z przesłaniem Jezusa w świecie fake newsów, clickbaitów i algorytmów? Czy dałoby się je usłyszeć? Czy w czasach, kiedy każda informacja jest podważana, a każdy cud analizowany przez ekspertów od deepfake'ów, Jezus mógłby przekonać ludzi do swoich wartości? A może wręcz przeciwnie, właśnie dziś, w epoce chaosu informacyjnego, prosty przekaz o miłości i przebaczeniu miałby jeszcze większą moc? Wyobraźmy sobie, że Jezus staje się symbolem ruchu społecznego. Ludzie organizują marsze, tagują w social mediach. Miłość, ponad podziałami. Jego nauczanie wywołuje ogólnonarodową debatę. Czy naprawdę możemy kochać wszystkich? Politycy próbują wykorzystać jego popularność, a firmy reklamują produkty z cytatami Jezusa na opakowaniu. Fast foody wprowadzają zestaw ostatniej wieczerzy, a w sklepach pojawia się chleb podziel się z bliźnim. Ale nie wszyscy są zachwyceni. Zaczynają się protesty, memy, hejt w sieci. Powstają grupy, które analizują każde jego słowo, doszukując się ukrytych znaczeń. Czy Jezus jest prawdziwy, czy to tylko zjawisko medialne? A może to nowa wersja reality show? W końcu w XXI wieku granica między rzeczywistością a fikcją jest coraz cieńsza. I tu pojawia się największe pytanie. Czy w dzisiejszym świecie Jezus miałby szansę na przetrwanie? Czy jego przekaz byłby silniejszy niż polityczne podziały, algorytmy i fake newsy? A może zginąłby w szumie informacyjnym, zamieniony w kolejny viral, który za tydzień zostanie zapomniany? A co z cudami? Czy w dobie nauki i technologii ktoś uwierzyłby w nadprzyrodzone działanie? A może, paradoksalnie, właśnie teraz, kiedy świat wydaje się coraz bardziej pogubiony, pojawiłaby się nadzieja na zmianę? Wyobraź sobie, że Jezus organizuje wielką akcję społeczną. Zbiera ludzi w parku, a zamiast rozmnażać chleb, zbiera fundusze na walkę z głodem poprzez crowdfunding. Może jego nauczanie inspiruje nową falę aktywizmu. Ludzie pomagają sobie nawzajem, rozmawiają, wspierają się. Może powstaje aplikacja Bliźniak łącząca potrzebujących z tymi, którzy chcą pomagać. A może Jezus staje się bohaterem popkultury.
Powstają filmy, seriale, komiksy. Jego twarz pojawia się na muralach, a dzieci w szkołach uczą się o nowym Mesjaszu. Jego historia staje się alegorią walki o dobro i sprawiedliwość w cyfrowym świecie. Ale jak to w życiu? Pojawiają się też zagrożenia. Czy Jezus uniknąłby cancel culture? Czy jego przesłanie nie zostałoby przeinaczone przez trolle internetowe? Czy nie stałby się ofiarą deepfake'ów i fake newsów? Czy przetrwałby atak hejterów, którzy wyciągnęliby z kontekstu każde jego słowo? A może paradoksalnie, właśnie w świecie chaosu, zagubienia i podziałów, przesłanie Jezusa brzmi mocniej niż kiedykolwiek? Może to właśnie dzisiaj, wśród szumu informacyjnego, prosty przekaz o miłości, przebaczeniu i empatii jest tym, czego najbardziej potrzebujemy? 2000 lat temu Jezus sprzeciwiał się kapłanom i cesarzowi. Dziś byłby problemem dla korporacji, polityków i mediów. Głosiłby prawdę niewygodną dla systemu o równości, o miłości, o końcu chciwości. I właśnie dlatego byłby niebezpieczny. System nie lubi takich ludzi. Teraz zastanówmy się, jak wyglądałby proces. Zamiast Piłata sąd medialny. Zamiast Sanhedrynu komisje polityczne i trybunały. Jego proces nie odbywa się w pałacu, ale w blasku kamer, transmitowany na żywo. Cały świat głosuje, jedni chcą go uwolnić, inni żądają kary. Wyrok? Nie krzyż, bo ten dawno wyszedł z użycia. Wyrok musiałby być nowoczesny. Jakby zginął? Mógłby to być zastrzyk z trucizną, krzesło elektryczne albo kula w tył głowy. Metody różne, efekt ten sam – wyeliminowanie zagrożenia. Ale najważniejsze pytanie brzmi, jak świat zapamiętałby jego śmierć? Dziś nosimy krzyżyki. Symbol męki stał się znakiem nadziei. A gdyby Jezus został uśmiercony przez zastrzyk, czy za 2000 lat ludzie nosiliby na szyjach miniaturowe strzykawki? A może breloki w kształcie krzesła elektrycznego? To wydaje się absurdalne, ale czy wtedy, w pierwszym wieku, krzyż nie był dokładnie tym samym symbolem cierpienia, który przemienił się w symbol wiary? Dziedzictwo. Najważniejsze nie byłoby to, jak umarł, ale co po sobie zostawił. Czy w XXI wieku ludzie potrafiliby wierzyć w przesłanie o miłości bliźniego, kiedy każdy dzień bombarduje ich falą hejtu i podziałów? Czy tysiące lat później wspólnoty wciąż wspominałyby jego słowa, czy może tylko memy i filmiki z jego cudami? Zostawiam was z pytaniem. Jeśli Jezus żyłby dziś, czy bylibyśmy gotowi go wysłuchać? Czy odważylibyśmy się uwierzyć w cuda, czy raczej scrollowalibyśmy dalej, szukając kolejnego wiralowego hitu? A może to my sami, każdy z nas, powinniśmy zostać współczesnymi apostołami, którzy niosą przesłanie dobra w świecie pełnym chaosu. Zasubskrybuj, polub i daj lajka, jeśli lubisz ciekawostki i eksperymenty myślowe.
Co by było gdyby? Napisz w komentarzu. Co twoim zdaniem stałoby się, gdyby Jezus naprawdę pojawił się dziś? A może masz własny pomysł na kolejne co by było gdyby?